Witam, bo ja to nagrywam z rana, bo tu doszły, znaczy doszły, no tam parę rzeczy mi tutaj przysyłają na Messengera, czy tam na inne portale, że ktoś tam jakąś wojnę prowadzi słowną, że chodzi o Rafała, nie? Co ja chcę powiedzieć? Że mnie nie interesują jakieś wojny między Rafałem a tam Nocnym Radiem. Ja po prostu już nie, żeby to źle nie było źle zrozumiane mnie. Nie, że się odcięłem. Po prostu no, mój tok myślenia nie przebił się u Rafała, nie? Ja do niego nic nie mam. Tak to, co on tam nakrzyczał, ja też nieraz krzyczałem, już też tak tam, ja święty przecież nie jestem. Ale ludzie, ja mówię do tych, co tam wysyłają, nie, bo ciebie nie ma, to teraz, znaczy, że nie, źle to ująłem. No to weź tam pomóż, bo ty dałeś radę zawsze powojować tam, co, żeby Rafałowi pomóc. Rafał nie jest dzieckiem, on sobie da radę. Jak on to tam zrobi, czy tego, czy on w ogóle. Mi tam urywki wysyłają. Ja po prostu, jeszcze raz mówię, nie mam zamiaru już wojować z jakimiś kanałami, zwłaszcza jeszcze jakimiś incognito. Znaczy incognito. No, dla mnie ten człowiek, na przykład z Nocnego Radia, on jest incognito, ja go nie znam w sumie. Ja zawsze mówiłem, tam gdzie ja jestem, czułem się jakby wspólnotą tego kanału i mnie to, powiem, ja taki jestem, mnie nie interesuje, czy ja mam rację, czy nie mam racji, jestem lojalny i będę jechał po przeciwnikach. Nawet niech mają rację, no niestety tak ten świat skonstruowany jest. Jeżeli tutaj jesteś z kimś wspólnie w porozumieniu, nie, no to idziesz o jakiejś tam wojnie, nie? Znaczy wojnie tą internetową, bo ja w sumie nawet nie wiem, po co ja tam się kiedyś w ogóle wkręciłem na tego Krawca, nie? No nie podobało mi się parę razy jego wypowiedź, bo mi to brzmiało nie po polsku, te podejście, a teraz nawet wyjaśnię tam kiedyś, nie wiem, nie pamiętam, z 3 miesiące temu, ale to nie mówił Krawiec, czyli ten Nocne Radio, tylko tam jakiś uczestnik, co był na live'ie u niego, on był za granicą, nie? No ja też jestem za granicą, ale to już nie chodzi o to. Ale on to tak skonstruował te swoje powiedzenie, że a mnie nie interesują ci Polacy, co oni robią w Polsce.
Te jacyś Polacy, o coś w tym stylu, takie bezczelne. No to ja już sobie zadałem pytanie, ja mówię, to co ty? No to ty w ogóle nie jesteś Polakiem od urodzenia, tylko jesteś jakąś farbowaną <laughs> marionetką? No bo ja jakbym miał polski kanał, nie? No bo mam polski kanał i są tematy poruszone na temat jakichś tam, no, granicach, tam, no, patriotyzmu i tak dalej, no to ja jako właściciel kanału, ja mu zaraz powiedział, hola, hola, no jak cię nie interesują Polacy, co mieszkają w Polsce? No bo coś dupę zabrał, nie? To tak jak mi się zarzuca też nieraz, że dupę zabrałem. Ja nigdzie nie zabrałem, ja mam inne podejście do świata, że dla mnie nie ma granic. Czy ja będę w Gwatemali, czy ja będę na Księżycu, czy ja będę na Jowiszu, dla mnie to jest jedno i to samo. A jak ktoś jest wkręcony w jakieś granice, które jakiś tobie sobie tam pan z jeden z drugim porobił, nie? I to jest moje, no a gdzie jest moje? No moim zdaniem to mogę tak powiedzieć, jak od urodzenia to ja już powinienem mieć jakiś kawałek ziemi, tak czy nie? A tu nie, ja się rodzę, no dochodzi jakaś ta świadomość tam ponoć przez ten sztuczny powiedzieć przekaz, że jak masz 18 lat, to możesz o sobie decydować. Dobra, mam 18 lat, no ale ja dalej nic nie mam. Ja rozumiem, że jak ja miałem 14 lat, to byłem cwaniaczek, to ja miałem więcej pieniędzy niż mama, nie? No ale to nie ma się czym chwalić, bo to ktoś był oszukiwany przeze mnie. To nie ma tak, to nie, że pieniądze na drzewie nie rosną, nie? Komuś trzeba było. <laughs> I to nie tak, że ja byłem z takich, że kradłem, na przykład poszedłem komuś tam, nie wiem, no w zęby dałem, mu zabrałem z kieszeni. Nie, ja byłem taki cwaniaczek, że mi sami dawali. A że to była manipulacja, no to już, no trudno, no. Nie jestem z tego zadowolony, no ale to jest tak samo, jakby mi dawali <laughs> na tacę, no. No ta na tacę ciągle gdzieś dają, charytatywnie płacą, dajesz donaty. No i co? No przecież dajesz z własnej woli, no masz swoją świadomość, to nie dawaj, nie? Ja rozumiem, idziesz do biednego, babcie pukniesz w głowę albo zabierzesz jej, bo wiesz, że torebkę, no i tam ręcinę jej zabrałeś i no i jak się cieszysz, bo masz tam na coś, no. No przeważnie wiadomo na co, no ale to ten, ja mówię, nie jestem asem. I ten, no bo się ta rozgadałem nie na temat. Ja jeszcze raz mówię, proszę mnie nie łączyć z jakimiś wojnami. To, co tam wyszło między mną a Rafałem, ja wam powiem szczerze, jak znam życie, to jak ja bym się spotkał z Rafałem, to by się skończyło normalnie na ławce, kupione by było pół litra, no bo przecież takie są czasy, żebym swojego trunku nie mógł wziąć <laughs> stąd, bo to <laughs> no nie da rady już teraz, bo to teraz już chyba spirytus bardziej jest Patrzony jak jakieś dynamity, nie? Czy tam C4, czy co tam, nie? No tam, no takie są bzdury, no to wiadomo, no, ale ja bym na pewno nie pił jakiejś takiej, bym musiał popatrzeć tam, no wiesz, no, znaczy mówię, wiesz, no wiecie, jak to jest, no stać cię coś na coś więcej, no to pójdziesz kupisz, to niby lepsze, no na pewno Smirnoffa bym nie kupił, bo to jest tragedia, jakiegoś Chopina, nie wiem, no tam Belweder czy coś tam, bo to jakby była Madame Waleska, tylko to chyba raczej nie idzie znaleźć w dzisiejszych czasach. No ale to nieważne, ja bym tam postawił i tego, ja jestem przekonany, że z Rafałem bym normalnie usiadł i by my se siedzieli, naśmialiby my się, nie pokłócili i tak samo podejrzewam, żeby było z Michałem z projektu. A to, co on tam wojuje na mnie, czy ja na niego, to jest wojna moim zdaniem internetowa. <clears throat> A jak ktoś to odbiera, że ktoś ma z tego rozrywkę, ten się coś boli, tego coś boli, dlaczego tak wyszło? Ja powiem szczerze, mnie to w ogóle nie interesuje, co ta opinia boczna, ale taka, która w ogóle nie ma jakiegoś konkretnego zapytania, bo albo tylko on jest po to, żeby się coś działo, czyli no, żeby się wyzywać, nie? Ja tam nie jestem za tym wyzywaniem, no po prostu powiem tak, że no u Rafała tak było, że można było sobie pozwalać, nie? No on pozwolił, nie? Ale tak prawdę mówiąc, jak kto mnie tam zna, no to ja nikomu nie miałem zamiaru ubliżyć i go upodlić, nie? Ja mówię, jeszcze raz to powtórzę, już ile razy mówiłem. Mi kiedyś u Emilka, to było na prywacie, ale tam było z 20 osób w tej grupie. Tam było już parę osób, no i Emilka mi powiedziała, ty człowieku, no przecież ty jak dojedziesz tym swoim językiem, to ty wiesz, jaką ty krzywdę możesz zrobić? Ja jej powiedziałem, ja wiem. No ale to jest internet, tu każdy jest świadomy, tu każdy wie, stoi na normalnie, no w takim obuwiu, no mówię cudzysłowiem, nie, że on tam twardziel, nie? No on mówi, no i widzisz, no i tyle. Mi się spodobały te jej słowa i tak w sumie to wyszło, że żeśmy doszli do porozumienia, że ja tam z nią nie mam zamiaru wojować już, nie? Wojować, no to nie były wojowania, tylko to no po prostu, no taki jestem, że ja se w kaszy nie dam nadmuchać, no będę po swojemu coś tam <laughs> myślał, jak komuś dopiec, ale ja nie mam zamiaru kogoś aż naprawdę upodlić, no mam ten język, mam te jakieś tam zagrania, nie wiem, no śmieszne, nieśmieszne, może kogoś rażą czy coś. No i to, no jeszcze się tam ten, no jeszcze, no powtórzę się, że nie wysyłajcie mi jakichś tam wycinków, że ktoś tam, że Rafał wojuje, że tam projekt wojuje, czy nie wojuje. Mnie to nie interesuje. Po prostu wyszło tak, że mój tok myślenia U Rafała na kanale, no nie przebił się mój tok myślenia, mój tok myślenia. Ja nie mam do niego w sumie pretensji, nie, że się nie przebił. A wyszło jak wyszło, czy tam, no, to niech sobie tam każdy myśli tego, bo tam ja tam w ogóle powiem, pff, mnie to ściekło. Ściekło po mnie, po prostu powiem tak, no pomogło mi to w tym, że nie ma sensu już tam jakoś kombinować, żeby coś mówić po swojemu, nie u siebie, nie? No i tyle, no a tam czy ja tam swój kanał otworzyłem, czy nie otworzyłem. Ja nie mam zamiaru jakiejś tam konkretnej wiedzy przekazywać, bo przecież ja nic nie wiem. Ja nic nie wiem, po prostu, no, se lubię pożartować, no, jestem jaki jestem, no tam coś ktoś przekazał, no moim zdaniem to, co ja przeczytałem, to, co się dowiedziałem od tych ludzi, którzy, no to chyba nikomu nic nie, jakieś zioło nikomu, mówię o ziole normalnym takim, no, w stylu mniszek, czy tam jakaś igła sosny, nie mówię o tych zielonych <laughs> z Holandii <laughs> specyfikach, nie, o tych ziółkach, nie, no. No i tyle chciałem powiedzieć, że jeszcze raz mówię, proszę mnie tam nie mieszać do tego, a wróć, a pomóż, a tego, a tego, a ja w sumie to powiem szczerze, a ty co się tak nudzisz, no to pomagaj, no to pomagaj, napraw albo naskucaj, czy coś. Co mnie tam interesuje jakaś wojna między tym a tym? Jak ja prowadzę z kimś wojnę, mówię tą w cudzysłowie, na internecie, ale ja mam jakiś, o co mi chodzi? A najgorsze jest to, jak przyjdzie taka trzecia postronna osoba i ona najwięcej namiesza, która, bo musi się coś dziać. Chodź, ja ile razy mówiłem na czacie, do czatu, taki jesteś cwaniak, dawaj tu do dyskusji do mnie, to ja ci pokażę, jak to można, czy umiesz to zrobić. Tam wyjaśniać, czy nie wyjaśniać, czy tam, bo <laughs> to nie jest tak, że to ciągle będziesz krzyczał, nie? To trzeba z humorem do tego podejść, no to zależy, kto jest jak, <laughs> kto ma jakie podejście do humoru, nie? No bo nie każdy rozumie mój humor, no. Na przykład, nie? Bo ja tam lubię sobie coś dodać, taki, albo żeby go podkręcić, albo coś, albo pomyśl, albo bo jest jeszcze coś więcej, nie? Ale mnie też tak ktoś podkręcał i podkręca. Ja też pójdę sobie na według mnie mądrzejszy portal i też słucham, nie?
Ale ja nie mam zamiaru kogoś dublować i tam aż naprawdę parodiować, tylko jeżeli jest tak, że wyszło jak wyszło, że ktoś tu myśli sobie, że tu jest jakaś wielka wojna między mną a Rafałem, to jest w kompletnym błędzie. Po prostu wyszło jak wyszło, <laughs> rozeszliśmy się, ale jeszcze raz mówię, jakbyśmy się spotkali, pół litra by wypili, albo może i litra, zależy, jaka by była głowa silna, i tak by się to skończyło. A że nie wyszło nieporozumienie, no i tak jest. Ja to porównam na przykład do zespołów muzycznych, nie? Ile zespoły muzyczne, no bo ja tam na żadnym sprzęcie nigdy nie grałem, no ale popoznawałem tych chłopaków, którzy grali, którzy układali teksty. No i oni się kłócili, nie, ten tekst ma tak wyglądać, nie, ja to muszę solówką wejść, ja tu chcę trochę więcej basa, ja tu muszę jakąś solówkę robnąć na perkusji. No i tak ta kłótnia wychodzi, no bo jak, no jest zespół, no ale ja tu muszę coś zrobić, no to sobie na koncercie to zrobisz. No tak, no ten perkusista to musi tylko na koncercie swoje pokazać 10 minut, a tu w sumie to jego tam prawie nie słychać, nie, w tej... To zależy, kto jaką muzykę lubi, nie? No tam już nie będę się czepiał ludzi, którzy jaką słuchają, bo to już każdy mnie zna, nie? No, ja po prostu jestem jakby, słyszę, nie? Ja nie słucham, tylko słyszę, nie? I słyszę tam jakąś wartość muzyczną. No nie wiem, może inni inaczej to słyszą, dla nich to jest wartość. Ja tam już nie będę w to wnikał. No <clears throat> i z tego całego zamieszania, co niby tam zaszło między mną a Rafałem, to nie czepiajcie mnie do jakichś tam kolejnych wojen. A że tam ja coś mam do Michała Projekta, ja mam tyle do niego, co on do mnie. Mówię, no, powiem tak, po prostu jego przekaz mi się nie podoba i ja mogę skrytykować jego tylko na tej podstawie, no bo jak patrzę, jak on prowadzi program, to on też krytykuje. No to słuchaj, no to <laughs> jak ty możesz krytykować, to i ciebie można skrytykować. No tak to rozumuję, nie? A czy on się obraża, czy nie? No raczej tam się nie obraża ten, no wiadomo, że nieraz można na ambicje tego, ja, wiecie, te moje, te ostatnie szoty, no takie bezczelne czy nie bezczelne, no ale no co, no. Ja też jestem gumofilcem i tam jakiś, jak ja z tym nie mam problemu, nie? <laughs> Ale co zaznaczę, komu ja pozwoliłem mnie nazywać tam jakimś kulfonem, gumofilcem, to jest jedno, a jeżeli ktoś się spozuchwala i mnie tak nazywa, no niestety to mi się nie, to nie jest tak, że ja mam jakiś aż taki problem z tym, tylko Tylko mi chodzi o to, no jak ty, człowieku, w ogóle nie zaistniałeś, nie? W internecie i tak sobie pozwalasz na takie gadki ze mną? A co, skąd ja cię znam? Ja cię w ogóle nie wiem, kto ty jesteś i tak sobie pozwalasz. Przebądź jakąś drogę, <laughs> odezwij się, powiedz, o co ci chodzi, nawet niech będzie to, że mnie kompletnie nie interesuje, o co ci chodzi, ale chociaż przyjdź i powiedz, albo odpal się, nie wiem, nawet czy na tym YouTubie, czy tam gdzieś na Facebooku, powiedz, o co ci chodzi, nawet zrób jakąś fotkę i pokaż faka tam innym, czy nie wiem, czy tam 6-6, czy tam inne teorie jakieś, to chociaż to powiedz i wtedy ja <laughs> chociaż mogę popatrzeć, że jesteś jakby czymś, znaczy nie, że czymś, przepraszam za to słowo, z kimś, co można, co mogę jakoś zweryfikować. Czy to jest w ogóle jakieś podejście, że jakiś będę tracił czas na tego kogoś, nie? No także jeszcze raz mówię, proszę mi nic nie wysyłać, co tam kto jakoś wojny prowadzi. Powiedziałem, jakby tak ktoś myślał, jakaś wojna między mną a Rafałem, jest tyle, co on powiedział, co ja tam powiedziałem. Po prostu, no, nie spotkamy się na tej drodze myśleniowej, na pewno. A że ja tam może i kiedyś zajdę do niego, jak mnie nie wyrzuci, czy mnie zaprosi, czy nie wiem, czy będzie link otwarty, no raczej mnie nie wyrzuci, no ale to ja nie mam zamiaru tam przychodzić po to, żeby być, nie? No po prostu już mi to uschło, no, już to nie dla mnie. A to jak on sobie prowadzi kanał, to jest jego sprawa. Znaczy, tam jeden miałem żal, nie, no bo trochę się poczułem nieswojo, chociaż nie, no tam trochę tych kości mam, nie, tych lat kości, nie o to mi chodzi. No ale no, jak ja to widzę i czuję, że ktoś dostał moderatora i on sobie już może pozwolić na więcej, bo on już jest wielkim panem, bo on już jest moderatorem i on se może jechać po mnie. Ta człowieku. To se możesz jechać po własnej matce albo po rodzinie, ale nie po mnie. Nie dostałeś zezwolenia ode mnie, to tam twarz zamknij i tyle. Jak mu mówisz, nie, to on dalej będzie, no bo on ma moderatora. No i głównie powiem to, to mi się nie spodobało, bo to się tak wydaje, że jestem luzak tego, no też mam jakąś swoją ambicję, jakiś honor, nie? No nie będzie mi byle kto, którego nie znam, będzie mi tam jechał po rajtach, nie? No tak niestety, no tak nie można, tak z Adasiem się nie da, nie? Ja mówię Adaś specjalnie, bo to ja to uznaję jako ksywa, nie? Adaś, nie? Normalny, poważny człowiek jestem Adam, nie? A nie tam jakiś Adaś, nie? No ale ja to myślę, że to jest ksywa. No i chyba tyle chciałem powiedzieć, no. Trzymajcie się, ludziska, cześć.